Cześć, dzień dobry, dzień dobry, witam na kanale Świat Linuksa. Dzisiaj będzie trochę nerdowsko, trochę kombinowania i trochę takich fajnych, typowych albo nietypowych jak na ten kanał rzeczy. Wykorzystam sobie takie urządzonko. Tutaj w obudowie siedzi mi urveboard Pi. Jest to produkt firmy Eveo, który de facto robiłem premierę rok temu, bo bodajże w lutym albo marcu, coś takiego w tych okolicach. Bardzo fajna płytka SBC, można powiedzieć, że jest to taki zamiennik Raspberry Pi, tak, coś w tym rodzaju. Rockchip 3566, tam jest 2 GB RAMu, 8 GB EMMC. Pokażę Wam, jak to cudo zaprogramować pod Linuxem, bo to się dość specyficzny sposób robi. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, wgramy sobie na to oprogramowanie, do tego mam tutaj tego laptopa. Pokażę Wam, podłączymy sobie kabelkiem, wgramy to, jak to się tam robi. A do kompletu pokażę Wam, jak sprawuje się na tym CasaOS. To jest CasaOS, robiłem kiedyś test tego na kanale. To jest, można powiedzieć, nawet nie cały system operacyjny. To jest bodajże taki skrypt, który mocno, ale to bardzo mocno ułatwia nam używanie Dockera, między innymi na ARMie i na innych komputerach też, x86 także. Taki bardzo fajny sklep z aplikacjami i wiele innych ciekawych rzeczy. No, tym się będziemy dzisiaj bawić ogólnie. To Wam pokażę. No, a tam jeszcze jest dysk podpięty do kompletu po kieszeni, będzie wesoło. Gorąco zapraszam na film. To co, zaczynamy? Zaczynamy, słuchajcie, to jest obudowa, którą sobie kiedyś dokupiłem do tego cuda. W środku jest wentylator. W środku założyłem wentylator i słuchajcie, ten wentylator zbija prawie 20 stopni, tak? Tu nie ma radiatora w środku na procesorze. Dołożyłem tylko malutki wentylatorek 25 na 25 mm, 10 mm wysokości, temperatury poleciały ponad 20 stopni, tak? Około 20 stopni, no w stresie jest 15, mniej, więc jest bomba. Teraz tak, nie mogę go otworzyć, bo jest zaklejony już na sztywno, więc wybaczcie mi, ale tutaj z boczku, koło gniazda zasilania, dokładnie tutaj, mam nadzieję, że będzie cokolwiek widać. Nie chodzi o ten duży port HDMI, moment, tylko o to malutkie tutaj, tak, jest przełącznik koło gniazda zasilania i ten przełącznik będziemy musieli sobie wcisnąć śrubokrętem, żeby zbutować to urządzenie do tak zwanego trybu, jak on się tam nazywał? Jest do trybu, powiedzmy, flashowania, czegoś takiego. I wtedy będziemy mogli sobie sflashować to urządzonko na kartę EMMC wbudowaną, to jest 8 GB. Do tego użyjemy kabla. Kabel USB, który ja tutaj mam. Kabel USB-A do USB-A, czyli z dużą wtyczką. Taką wtyczką w dwa razy, tak? Ja przynajmniej mam takie wejście w laptopie. Tak to mniej więcej wygląda, tak? Mam przejściówkę z A do C i z C do A ponownie. I tutaj używamy takiego jednego portu. Ten biały port, który tutaj się znajduje. Biały? Nie, sorry, czarny. Ten czarny port na górze.
Kurde, widać? Nad niebieskim. Tego portu się używa, czyli wkładamy sobie, najpierw podłączamy do laptopa, tak? Jeszcze wam muszę pokazać oprogramowanie, się tutaj trzeba skompilować sobie, bo niestety nie ma pod Linuxa. Przynajmniej nie zauważyłem. I włączamy sobie zasilanie, ale zasilanie włączamy na wyłączonej listwie, tak? Czyli tylko podłączam kabel. Sprzęt mi się dalej nie włącza, jeszcze nie jest włączony. I teraz biorę magiczny przyrząd, biorę pewny magiczny przyrząd, czyli śrubokręt, kurde. I zwieram sobie ten przycisk malutki tutaj, ja go muszę wcisnąć. Muszę czuć, że on jest wciśnięty, tak? Wtedy robię kombinację alpejską, trzymam go cały czas włączonego i odpalam listwę. Trzymam cały czas i tutaj ma mi się palić czerwona dioda. Nie powinna mrugać zielona, tak? Jeżeli wszystko jest ok, to teraz popatrzcie sobie, ja tutaj przejdę na... Teraz jest ok, to macie laptopa jeszcze, proszę bardzo, żeby nie było.
Kompa.
No, Sparky Linux 7, ThinkPad X131e, tak? Tak to mniej więcej wygląda. Ja tutaj mam dwa monitory, jest matryca 1366 i dla was nagrywam Full HD, tak? Dlatego niewiele na tym widzę, kurde, a drugi monitor mam w użyciu. Dobra, spróbuję to jakoś tutaj ogarnąć. W każdym moment będzie ok, bo maksymalna rozdzielczość u mnie to jest trochę mniejsza niż u was.
No teraz.
Dobra, sprawdźmy sobie, czy to urządzenie w ogóle jest widziane, tak? Czy nasze ERF jest widziane. LSUSB, on się powinien zgłosić. Fuso Rockchip Electronics Company USB Download Gadget. To jest dokładnie to. Tak to ma nam się tutaj de facto zgłosić, tak? Będziemy potrzebować program, który się nazywa, słuchajcie, dobrzy ludzie, Rkdeveloptool. Ja go szukałem w paczkach na ERF, na stronie ERWA, ale tam jest wszystko tylko do Windowsa, chyba że źle szukałem, to sorry. Ten program należy sobie skompilować samemu z tego adresu git clone, już nie będę tego czytał, link będzie pod filmem, tak? Zanim zaczniecie go kompilować, trzeba sobie dograć niestety jedną bibliotekę, bo będzie to brakowało, przynajmniej u mnie na Sparkim brakuje. Ok, jak ładnie nam się to skompiluje, skopiujemy go sobie, tak, czyli możemy to wykonać potem. Gdzie to jest? No kopiuj po prostu ten pliczek, kurde, upgrade tool do bina normalnego, tak. I to już chyba każdy w miarę ogarnie, że z sudo to robimy. To mamy tutaj upgrade tool, tak? Mamy tutaj upgrade tool, upgrade tool. Pięknie, jak go naciśniemy, wywali nam parę tutaj ładnych komend. Teraz kolejna rzecz, pobieramy sobie obraz do wgrania.
Okay.
Jestem na stronce ERF i stąd dokładnie wchodzimy sobie na urveboard Pi. Tutaj włazimy sobie na, gdzie to jest, pliki.
Nasze piękne pliki. Momento. I pobieramy obraz systemu Debian 11, bo ten jest najnowszy dostępny, tak? Androida się inaczej wgrywa, może kiedyś wam to pokażę, zobaczymy. Arch podobno też jest, ale to jest minimum chyba. W każdym razie pobieramy sobie, dobrzy ludzie, tutaj obraz systemu Debian 11, tak? Jak ktoś ma Windowsa, narzędzie do flashowania może sobie pobrać, bo większość rzeczy niestety jest tam na Windowsa zrobione, tak? Na Linuxa nie ma. Przynajmniej tak mi się wydawało. I teraz tak, teraz zobaczmy sobie obraz, tak? Tu mamy ten obraz ściągnięty. Jak go rozpakowujemy, jak go rozpakujemy, to mamy coś takiego. Rkdeveloptool, tak, widać, to wszystko jest do windy, ale mamy tutaj image, mamy pełny obraz do wgrania, nie trzeba się bawić tam bootloadery i tak dalej. Za pomocą upgrade toola, jednej komendy, czyli odpalamy sobie tutaj, de facto otwórz terminalu, jeszcze tego nie będę robił, bo szkoda mi tego urządzenia ponownie flashować kółko i tak dalej, tak. Dajemy sobie update tool, tak, upgrade tool, jakie tam były rzeczy, pokaż mi to na pełnym. Dokładnie tak. Możemy to sobie sprawdzić, jak to urządzenie wygląda, czy jest podpięte i tak dalej. Dajemy taką komendę UF, dokładnie update IMG w katalogu, tak?
Dalej, tak dalej.
I to wszystko ładnie nam się wgra. Czekamy chwilę, sobie to wszystko przerzuci elegancko, tak? I jest po prostu wtedy, że tak powiem, ok. No i ja się za chwileczkę przełączę tutaj na tego Urve'a i zobaczycie, jak to wygląda już w środku, jak się instaluje na tym CasaOS. Dobra, mamy postawionego Debiana 11, to jest cały obraz, tak? Pierwsze co, to można zrobić update. Można, ale nie trzeba. Ja akurat grałem sobie tutaj Tilixa, bo standardowo jest jakiś RVXT, coś tam, masakra całkowita. Mi się lepiej pracuje na Tilixie, dobrzy ludzie, tak? I teraz tak, patrzymy, ile mamy tutaj miejsca. Teoretycznie to jest pusty system i nie ma tutaj nic wgranego. Jest 2,6 giga i 3,1 wolnego. Niestety trochę mało. To jest niestety trochę mało jak na to urządzonko, ale dajemy radę, powiem tak. Dobra, teraz sobie zobaczę tak, czy mamy tutaj... Nie mamy tutaj nic zrobionego. Dobra, to żeby postawić CasaOS, trzeba wykonać pewien skrypt. Zaraz wam powiem jaki. Dobra, mam stronkę GitHubowską. I tu sobie szukamy Quick Setup, dokładnie tak. I kopiujemy sobie to, tak. Używamy albo curl, nie wiem, jak to się wymawia, nigdy nie wiem, albo wgeta. Kolejna rzecz, która tutaj teoretycznie powinna być, to jest to, że LSBLK, ja tu powinienem mieć dysk widoczny, mój piękny dysk twardy, a czemu go kurde nie ma? Dobra, dysk sobie podłączyłem już, chyba powinien być widoczny. I jest, 1,8 terabajta, jest, pięknie, fantastycznie, dobra. To teraz tak, tak jak mówiłem, kopiujemy sobie ten skrypcik stąd. Czyli weź to panie, skopiuj. Dokładnie tak, clearujemy sobie, Ctrl V. To, że miga obraz, nie przejmujcie się.
Tu trzeba wyłączać po prostu nie wspomaganie, tylko w ustawieniach XFCE, coś tam, nie chce mi się tego robić. Bla, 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 5 giga jest minimum wymagane, ale na tym, co ja tutaj mam, tak, czyli na tych trzech też się go da postawić. Co prawda jest tam troszeczkę, zaczyna brakować miejsca do pewnych rzeczy, ale spróbuję zrobić sobie dodatkową sprawę, to znaczy podłączyłem dysk na USB, tak? Mam dysk na USB, te 2 terabajty, spróbuję go użyć jako rozszerzonej, znaczy na niego instalować te rzeczy kontenerowe wszystkie, tak? Słuchajcie, bo w tym sklepie pokażę wam również, że można tam dodać sobie parę repozytoriów dodatkowych, więc to nie tylko tam jest, co nam CasaOS daje, ale tam dochodzi nawet łącznie ponad 400 aplikacji, czego nie wiedziałem wcześniej. Przepraszam deweloperów, jeżeli ktoś to ogląda, sorry, wielkie dałem duszy, tak? Zdarza się. No, dobra, to on sobie to zrobi i ja wam pokażę, jak to tu się ogarnia, żeby już nie patrzeć się w pusty ekran. No, on się tam robi cały czas, to ja wam od razu wrzucę ten link do tego sklepu dodatkowego, tak? CasaOS Linux App Store, czyli to jest jedna rzecz do skopiowania. Ewentualnie pozostałe sklepy, jest tego trochę, naprawdę, łącznie się robi ponad 400 aplikacji dockerowych dostępnych. Bardzo fajny, prosty sposób. Niektóre się dublują, ale ogólnie jest w porządku. Używałem, pentesta akurat nie sprawdzałem. Na pewno fajnie działa TMC App Store, Big Beer, bomba, jest kupa fajnych rzeczy, jest nawet LibreOffice, kurde, w Dockerze, wow. Tylko ja nie mam miejsca, żeby tu to zainstalować, nie? No niestety, szkoda, że to 8 giga jest tylko w tej wersji tego RPi'a, no ale co zrobić? Teoretycznie mógłbym użyć karty, nie wiem dlaczego karty nie używałem, bo szczerze mówiąc nie wiem, czy można tam system na karcie zainstalować. Nie jestem tego pewien, szczerze mówiąc. Ja już dawno, dawno, dawno nie grzebałem przy tym sprzęcie. To może kiedyś będę sobie rozkminiał, czy da się tam powiedzmy system na karcie pamięci postawić. Bo wtedy wkładam kartę 30 giga i mam po problemie, tak? Albo właśnie na USB. Znaczy na pewno nie da się postawić systemu. Podobna ekipa z EVO nad tym pracuje, żeby postawić system, móc postawić system na dysku zewnętrznym USB, tak? Wiecie, o co chodzi, tak jak jest w Raspberry Pi na przykład. Że po prostu podpinacie sobie dysk zewnętrzny USB i wszystko fajnie chodzi, tak? No w tej chwili tutaj teoretycznie chyba to nie chodzi, chyba że coś pominąłem, to sorry. To bym prosił o informację w komentarzach do tego kompletu. Te sklepy sobie dodamy. Jeszcze jedna rzecz, ja się tu bawiłem grubo tym tematem, powiem to tak, kurde, to przewijanie mnie denerwuje trochę. Ja się tu tym tematem bawiłem ze 2 dni, jak nie lepiej. I postanowiłem sobie tym razem, o, grało się. Podobno przy uruchamianiu tego całego systemu od zera, CasaOS, tak, tutaj, on się pyta, na jakim urządzeniu mam to sobie, chcę to sobie zrobić główny system plików tego CasaOS, tak? Podobno, tylko nie wiem właśnie, czy to musi być podmontowane, czy nie musi być podmontowane, cholera go wie, szczerze mówiąc. Tu jest informacja, Casa Uninstall, Casa Project.
Kurde, nie mam pojęcia. Dobra, słuchajcie, to i sorry, no tak ten film będzie wyglądał dzisiaj. Muszę coś jeszcze zobaczyć. Okej, słuchajcie, znalazłem jakąś informację na CasaOS Wiki, że to można zrobić, ale jest tutaj jakieś ryzyko, że po aktualizacji Dockera się to wszystko rozsypie. Więc nie wiem, no ja tego teraz robić nie będę na pewno, bo nie chce mi się stawiać tego wszystkiego od nowa i tak dalej. Może będę się w testy bawił kiedyś. W każdym razie podobno się to da przenieść, więc jeżeli macie mało bardzo miejsca na tym Debianie, tam gdzie stoi powiedzmy ta CasaOS, tak, to można to teoretycznie zrobić. No trzeba po prostu sobie poszukać, tak jak mówię, no jest podobno taka opcja. Dobra, ja tutaj mam CasaOS 4 jest running. No to przechodzimy sobie ładnie. Na razie odpalę go wam na tym samym, tak? Czyli cały czas, żeby nie było neofetch. Cały czas w tej chwili siedzimy sobie tutaj na Urveboardzie. Proszę bardzo, powiększamy dla tych, co na małym ekraniku. Rockchip 3566, proszę bardzo, info, całe info tutaj de facto jest, tak? To ma niestety tylko 2 GB RAMu. No troszeczkę mało. No i z tą pamięcią to już wiem, narzekam, dobra, dobra. Bo jeszcze mnie tam ktoś inny pojedzie i będzie, tak? Dobra, kopiujemy sobie. Tadam! Podobno przy pierwszym odpaleniu jest możliwość zmiany tego. Welcome CasaOS, ok, bla, bla, bla. Tu mamy go. Tu nam miśka przyszła. Czyli tak, użytkownik. Ja standardowo przyzwyczajony jestem. Hasełko. Hasło musi być długie, tak? Nie przyjmuję 4-literowych haseł. Zobaczmy sobie, jak ten temat tu wygląda. O, zapis hasło, nie zapisuj. Miśka, proszę cię. Dziękuję. Newsów, nie chcę żadnych newsów. No i tu jest coś pięknego. Słuchajcie, jak nie było tu wentylatora włożonego do tego UrvPi'a, do tej obudowy, to prąd osiągał 75-80 stopni w zajętości, a 60 w idlu. Teraz w idlu jest 40. Więc jest potęga i bomba. Niby widzi to urządzenie tutaj dodatkowe. Jest storage. Ja próbowałem tutaj. No, wykrywał wszystko fajnie, pięknie. Teoretycznie jest tutaj merge storages, tak? Teoretycznie ma to połączyć i chyba za pomocą LVM-a albo merge FS dwa urządzenia w jedno, tak? Ale on tego nie robi. Ja po godzinie sobie odpuściłem. Więc niestety teges. No mogę to sformatować, bo i tak jest na zero i tak tam nic nie ma. To i tak tam na razie nic nie ma. Jedziemy sobie tak. No to ładnie szybko nam przeformatuje. A widzicie, no Lipton trochę tutaj jest, tak troszeczkę, nie?
Będę musiał siąść po prostu i coś mi spadło. Będę musiał siąść i popróbować to przenieść po prostu. Ja postawię sobie jakiś kontener Dockera tutaj, to go przeniosę na ten drugi dysk, na ten USB. Zobaczymy, czy to będzie działać, czy nie. No, w każdym razie sama CasaOS chodzi. On tutaj chodzi kiepsko. To mówię od razu, znaczy w sensie takim, jeżeli pracujecie na RFPi'u i macie odpalonego CasaOS na tym naraz, tak, to jest niezbyt dobrze. Jeżeli pracujecie z zewnątrz, czyli przychodzicie z przeglądarki jakiejkolwiek, z laptopa, czegokolwiek na ten komputer z CasaOS, zasuwa to elegancko, jest po prostu bardzo, bardzo fajnie, nie? No i tutaj zobaczcie sobie jedną rzecz. Wszystkich aplikacji, ja wiem, że to miga, trudno. Wszystkich aplikacji ile tutaj jest, kurde, nie wiem, no niezbyt dużo, nie? Tak szczerze mówiąc, no jest tego trochę, bla, bla, bla. Ale jak sobie tutaj wyjdziemy z tego, dokładnie tak, możesz mnie nie włączać, dziękuję. Weźmy sobie Upstone, pokażę wam jeden sklep, nie, przy okazji, tak na szybko. Do Home Automation, jeżeli ktoś potrzebuje, nie, czy do automatyki domowej, tak? Kopiujemy sobie to. No i tutaj po prostu wklejamy Ctrl V, wklejamy sobie odnośnik cały, tak jak jest do tego.
To cudo.
Dajemy ADD. No i za chwilę sobie tutaj doda tą całą listę, odświeży. I jest kompletne, wszystko jest ok. I zaraz nam się powinno to ładnie to pokazać. Plus 145 aplikacji nowych dochodzi, tak? Dodajmy sobie tutaj tego TMC, którego to ja mówiłem. To jest dokładnie to.
Sobie ogarnąć.
Postaram wam się przekazać za jakiś czas, nie? Jak działa ogólnie temat tego właśnie łączenia tych powierzchni dyskowych, ewentualnie przeniesienia katalogu Docker, nie? 336 aplikacji. O tym właśnie mówiłem, czego przeładować. I teraz Beer się pewnie jest, Big Beer najbardziej.
Uptime Kuma sprawdzałem, działa jak CasaOS, proszę bardzo.
Mogę wam to pokazać zresztą. Niech to się zainstaluje i przejdziemy sobie. Dobra, mamy ogarnięte, zrobiło się Uptime Kuma. To jest takie proste, znaczy proste. Miernik dostępności naszych hostów. Jest to narzędzie dość mocno rozbudowane, powiem to tak. No, włączaj się, przyjacielu drogi. Wszystko oparte na przeglądarce oczywiście, tak? Takie standardy. Ok, ja sobie tu zrobię od nowa.
Użytkownik.
Użytkownik zrobiony, jest ok. No i tu możemy sobie dodać hosty, które będą monitorowane pod względem życia, powiem to w ten sposób. Nie ogarnąłem tego do końca, ale bardzo chwalone narzędko z tego co wiem. Dodajemy sobie nowy monitor, wybieramy, czym to ma być, czy po stronie, czy w jakikolwiek sposób sobie ma to wszystko sprawdzać, tak? Czy Docker na przykład, czy kontenery Dockera mają być sprawdzane, DNS i tak dalej, i tak dalej, nie? Więc dużo możliwości tutaj jest, czy nasze bazy danych działają i tym podobne rzeczy. Fajna sprawa. Ja to robię na zasadzie po prostu pinga, nie tak.
Bo dla mnie to jest najprostsze. Dajmy sobie na to, nie będzie hel 1. Hostname 192, 168, 10 setka. To jest jeden z moich nodów Proxmox. No nie, daj mi co 20 sekund. Nie da się niżej ustawić, dopiero znaczy minimum 20 sekund jest, tak? Z tego co wiem, bla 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 bla, bla, tego nie ruszam. No i pewno się pojawi za chwileczkę. Działa, jest jak najbardziej, ping, informacja, wszystko mamy w tym, tak to jest mniej więcej zrobione. Być może ma to dużo, dużo, dużo więcej możliwości. Ogólnie chodzi tu głównie o informowanie, tak, o dostępności danego hosta, czy jest ok. Jakby coś, to można sobie to pokonfigurować, że zgłasza nam alarm czy coś, nie? Więc naprawdę jest bardzo fajna rzecz. No jak widzicie, działa to bez problemu. Nie? Tutaj postawić OMV, tak? Open Media Vault. Niestety instalator, skrypt instalacyjny OMV wymaga wyłączenia GUI całkowicie, żeby pulpitu nie było, w ogóle zero, tak? Ja na tym armie nie jestem w stanie tego zrobić. Nie wiem, nie da się, po prostu się kurde za cholerę nie da. Nie ma tu normalnego BIOSu, to jakiś dziwny bootloader jest w ogóle popierdzielone to równo. Może kiedyś dojdę do tego, jak to zrobić. Bo szczerze mówiąc, zamiast CasaOS i to ja bym wolał tutaj OMV-kę sobie postawić, bo to jest dla mnie przyjemniejsza rzecz niż to na przykład, nie? I ma możliwości, które ja bym potrzebował, powiem to w ten sposób. No ale jak się nie da, no to kurde, będziemy kombinować tutaj najwyżej jakoś pod górę trochę, ale daję radę. Jak widzicie, jest naprawdę spoko. No, tak to się zachowuje. Jak się podobało, to fajnie, jak się nie podobało, to też fajnie, znaczy już nie fajnie. Przynajmniej mi napiszcie, dlaczego się nie podobało, nie? No i widzimy się w następnym filmie. Sorry za taki chaos trochę w tym, ale ja już tak mam, no, ja już po prostu tak mam. Pozdrawiam, Bartek z Świat Linuksa i dziękuję wszystkim wspierającym, oglądającym, łapkującym i w ogóle, i w ogóle. Naraz, łapa. Cześć.